So, want to look like this guy?
Yes!
Okay, so welcome to the ultimate douchebag workout Super Duty Master Flex 2!
New and improved. 2! Results may vary, may cause monstrous muscle mass, heart failure, reduction of sexual performance, loss of brain cells, permanent muscle damage, tissue damage, blurred vision, extreme migraines, no refunds for sure. We are not responsible for any claims whatsoever, and we don't give a damn about you. We really don't care.
Dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dlaczego nie ma dzisiaj GTA? Uznałem, że coś innego, bo na razie mi się nie chce grać w GTA, dlatego, no cóż, no, gramy w dwójkę. Przechodzę do odcinka, tak, łapka w górę, bla, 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 wszystko co nudne muszę powiedzieć zawsze na początku, bo to jest taka formułka, wiesz, każdy youtuber tak mówi, więc ja też tak muszę mówić. Co my tutaj mamy? Wejdźcie do środka, okej, czyli startujemy, na razie nie jesteśmy zbyt piękni. Na czym to będzie polegało? Zobaczymy. A propos tego, tak, wszystko spoko. A propos tego, czy by dokończyć tamtą drugą, tamten odcinek wcześniejszy, to zobaczę, pomyślę coś nad tym i po prostu myślę, że dokończę ten i ten razem. Będzie to po prostu tak podzielone, żebyście zobaczyli, jak na maksa się wygląda, nie? Rozmawiamy jakoś.
My name is Big Vince. I'll let you guess why they call me Big.
Tu musimy chyba mieć właśnie to wszystko, żeby tutaj z tą dziewczyną pogadać. Z tym typem, co mi on powie? Mogę mieć... Okej, mogę mieć tatuaż, aha, muszę być prawdziwym facetem. Musimy 51 tutaj siły, więc spróbujmy coś poćwiczyć, okej. Bardzo dziwne odgłosy. Dobra, wiecie co? No teraz musimy bisa robić, kurde, nie udało mi się, raz. Aha, teraz muszę trzymać, rozumiem. Okej, nie mogę za długo trzymać i muszę też nie puszczać, chyba, nie? Okej, czyli teraz mogę zadzwonić do mojego taty pewnie po pieniądze. Więc dobra, zadzwonimy do taty po pieniądze. Zadzwońmy. Okej, dzwonimy. No dobra.
Dad, can you send me some money?
You idiot. Why don't you get a job?
Jakbyście się pytali, jak się kończy pierwsza część, właśnie się kończy tak, że jesteśmy mistrzami jakimiś tam, czegoś tam. Nieważne, dobra, wejdźmy tutaj i potrenujmy na tym, co to jest. Okej, musimy teraz... Aha, klikamy po prostu. A to jest najprostsze chyba, bo najszybciej się to robi. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, dwójeczka. Więc nie jest już tak źle, już mamy tutaj jakiś fajny fryz. Nie wiem, co to mamy prawie maksymalnie, dobijmy właśnie do maksa. No i zobaczmy. Co mi to dało? Mam ten telefon, tak? Mam to na maks. No spróbujmy zadzwonić do naszego taty, zobaczymy.
I need cash to be more hot, you know.
Oh crap, I wish I had never met.
Zobaczcie, odkryłem nowe pomieszczenie i co my tu mamy jakieś, kurde, kriogeniczne, co to jest? Tanie station. No kupmy to, co to jest? Łak! A, bo to jest, aha, to jest solarium. Czyli możemy tutaj się trochę przysmażać, to tak to nazwijmy. Okej. Okej, możemy mieć... O, możemy sobie tutaj w ogóle zmienić ten. Zmienić No dobra, weźmy sobie po prostu jakąś bródkę. O tak, troszeczkę swagu więcej. To mi się podoba, ma 4% swagu. To już jest sztos, to już jest sztos. Dobra, moja mała. No to weźmy na takiego pół pitbulla, niech będzie. No już wyglądamy troszeczkę lepiej, minimalnie. No ale co my mamy tutaj? No nie możemy tu, nie, możemy tu wejść.
This place is filled with chicks.
Okej.
Perfect before I meet them.
100, 100, 100! A to jest takie ultra, tam są same najlepsze laski, czyli tam musimy wejść. Tego się raczej nie dowiemy w tym odcinku, ale co z tą panią? Czy naprawdę ja ją mogę zaprosić?
Hey, want to go out for a drink?
Oh, are you inviting me on a date, Vince?
Well, if you want to.
Naprawdę? Naprawdę? No dobra, nieważne, jesteśmy coraz tutaj bardziej, nie wiem jak to nazwać. Weźmy sobie tutaj, co my tutaj mamy? Ty jesteś.
Want some real big gains?
O, tu są! Co to jest? Okej, dało mi to coś. Nie wiem, co to jest, ale uznajmy, że szybko musimy pójść na pompowanie. Zobaczcie, kupiłem to jakieś power, coś tam ultra suplementy, dietę, nie mam pojęcia co to jest, pewnie jakieś ruskie dopalacze, <laughs> tak jak to było w pierwszej części. No ale już mamy progres, mamy 15% masy. Zróbmy jak najwięcej tego, kiedy mamy te ruskie suplementy. Chociaż możemy zadzwonić teraz, nie zadzwońmy teraz szybko, szybko zadzwońmy teraz do, nie, już nie zdążę, ale zadzwońmy do taty, żeby dał nam hajs. Oczywiście, wiadomo, nie? A po co się dzwoni do rodziców?
Dad, need more money, please.
Oh, you're my biggest failure.
No, tylko będzie narzekał i dał nam te pieniądze. No dobra, mamy troszeczkę tutaj. Tu jeszcze coś mamy, tego nie widziałem. Cześć!
Hey, it's a beautiful carpet you have.
This carpet has seen more than just yoga positions.
Really?
Okej.
Ever heard of Kama Sutra?
Kamasutra.
Who didn't? Can you show me some?
Okej.
Maybe one day.
Okej. Musimy mieć 20 masy, 8 swagu i 5% tego czegoś. Nie mam pojęcia, co to jest, ale będziemy dzisiaj w tym odcinku na pewno to zrobimy, więc na razie ja dobiję do 20% masy. No i zaraz się widzimy, tak? Więc druga pani, ja tu pani nie chce, ja chcę tutaj prawdziwych suplementów.
Your shirt might look tight, but your muscle will.
No dobra, dobiłem trochę, mamy 28 masy, więc no już zobaczcie, jak tutaj dopakowałem, jak urosłem, no teraz to już nie jesteśmy taką pizdeczką trochę. I teraz zadzwońmy jeszcze raz do ojca, to wiadomo po co, żeby złożyć mu życzenia.
Dad, guess what?
<laughs> Tylko powiedzieliśmy, guess what? Wiesz co, już nam wiedział, że trzeba wysłać tam pieniądze, czyli właśnie kupić sobie jakieś koszulki. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Red balls. <laughs> Czerwone jaja, no ciekawe, ciekawe. Możemy teraz sobie tank topa kupić, albo tak, no kupmy sobie takie coś. To będzie dobre. Bo teraz wyglądamy, wiecie, już widać naszą klatę, już mamy troszeczkę więcej swagu. Jakoś to wygląda. I kupmy sobie teraz jakieś spodnie, porządnie. Na razie mi kamera padła, nie mam zbytnio na razie czasu, więc czekam, jak mi się też trochę naładuje, więc na razie będziecie mieli bez mojej twarzy. Smuteczek, no ale tak nikt nie chce jej oglądać. Dobra, zaprosimy sobie tutaj kilka właśnie znajomych. Nie wiem, na czym to polega, ale zrobimy to. I update status.
Got my new pants at the gym. Time to get buff.
Okej. I co nam to daje? Bo nie mam pojęcia, co nam to daje. To jest to, dostajemy popularności, troszeczkę tutaj poklikałem i mamy już 15, ile procent, zobaczcie, ale <laughs> chyba zbyt dużo poklikałem, mam aż... Ile?
Chyba trochę przesadziłem, co nie zmienia faktu, że możemy zrobić jedną rzecz, która mnie tutaj fascynowała od początku. Czekajcie, to było tu, tą stronę czy tą stronę? Nie, to było w tą stronę, czekajcie. Tu, tu i teraz do tyłu. I czy się nam uda? Cześć, pomogę ci.
Hey, sweetie, wanna help me with my flexibility?
Okej.
Yeah, for sure.
Okay, I'll need you to push my legs behind my head.
I can do that like
Okej. Dobra, spoko, da się to zrobić. Dwie dziewczyny, które już nas lubią w jakimś stopniu, czyli to, czego wy nie zyskacie nigdy w życiu. Nadchodzi wielki moment, dociskamy to już, no i tak jak zawsze teraz też gram 30 minut, ja to skrócę pewnie do 6-7 minut, tak żeby wam to wszystko pokazać. I mamy 50%, okej. Mamy tatuaże, zaraz to zobaczymy. No i oczywiście, żeby nie było, dzwonimy do babci tym razem.
Hey, Dad, can you send me some money?
You idiot. Why don't you get a job?
Mamy 3000 hajsu i zobaczymy. Zobaczymy, co teraz ma nam do zaoferowania ten pan.
I give taps that pimp your skin.
No okej, tatuaże 500 aż 750, to jest najlepsze, tak? Dobra, 750. Ile na to swagu da? No, nie tak dużo, no ale już lepiej wyglądamy. Już lepiej wyglądamy, trzeba to przyznać.
You got beautiful behind, I mean face.
Widzieliście? Teraz troszeczkę sobie odpryszczyłem twarz, tak jak jeden znany youtuber. Więc o, już coraz lepiej z tym swagiem, ale jeszcze trochę, jeszcze trochę, żeby trochę lepiej wyglądać, wiadomo. Musimy mieć aż niego 50, nie wiem, czy będzie na to mnie stać.
Maybe I can help you with like your hair and
Właśnie to jest ten minus, że trzeba właśnie dużo mieć pieniędzy. No, zaraz, zaraz zobaczymy. Okej, coraz lepiej. Jesteśmy teraz gładcy jak pupcie niemowlaka. Zobaczymy. Dobra, zmienimy teraz troszeczkę sobie tutaj zarost na maksymalny z tego co widzę, więc maksymalny. Swag nam tutaj rośnie. Jest już 26, dobra, więc już jakoś wyglądamy. Już to jakoś pokazuje, jak się człowiek zmienia, wiadomo, no chyba że jesteście tak grubi jak moi widzowie, to dobra, już, sam byłem gruby kiedyś.
help you with like your hair and
Dobra, nie obrażać mnie. Teraz dziwnie wyglądałem, <laughs> muszę przyznać, no ale jesteśmy coraz bliżej celu. No i teraz znowu klikanie do 50, ja nie mogę. Czy wy to widzicie? Mam wszystko na maksa. I teraz ja nie wiem, jak mam swag zdobyć. Jak mam swag zdobyć? Nie wiem, jakoś się da zrobić? Nie wiem, swag. Mam popularność bardzo dużą, bo widzicie, popularność jest tutaj naprawdę, naprawdę spoko. No tylko, że nie wiem, no, nie wiem, socjalne rzeczy, patrzcie, bo tu możemy sobie właśnie update'ować status, patrzcie, ojej, jej, update'uję status, jest, super, jestem fajny, jak każdy youtuber robię. Jakbym potrzebował <laughs> naprawdę różowe spodnie. Okej, 36, 37, 37. No i widzicie, to jest cały czas. No dobra, to była pierwsza część, ja się widzę z wami w następnej części, w której dokończymy całą tą grę. No i myślę, że coś wam jakąś wstawkę tam z jedynką, żeby wam pokazać, jak to wszystko wyglądało, jak to fajnie się zmieniało. Tym pozytywnym akcentem kończę. Trzymajcie się, cześć, łapka w górę, komentarz, no i subskrypcja kanału. Pamiętajcie, GTA się pojawi najpewniej pojutrze, jutro zobaczymy, a po GTA będzie właśnie końcówka tego symulatora siłowni. Stary, co ty robisz? Nieważne. Na razie.
I started off in Brooklyn.